Dzień dobry. Koniec stycznia to czas, kiedy znikają już zupełnie u mnie choinki, gwiazdki i dzwonki, symbole minionych świąt. Ale dobrze byłoby wypełnić czymś pustki, najlepiej kwitnącym. Z pomocą przychodzą tu ciemierniki i to o nich dziś właśnie będę Wam opowiadać. Zapraszam na odcinek. Ciemierniki najlepiej sadzić do gruntu wiosną lub jesienią. Ja teraz moje posadzę do donic, u mnie w duecie z bluszczami. Dzięki temu będą kwiecistym akcentem w zimowe dni. Trafią do gruntu w marcu. Najpierw jednak muszę wysadzić z donic świerki srebrne, służące za choinki. Posadzę je do gruntu, bo ziemia jest teraz rozmarznięta i tak ma się utrzymać przez dłuższy czas. Stanowisko dla tej zimozielonej byliny o skórzastych liściach powinno być osłonięte od słońca, czyli miejsce cieniste, półcieniste będzie dla nich odpowiednie. Ciemierniki mają nietypowy okres kwitnienia od grudnia do maja, w zależności od odmiany, czyli wtedy, kiedy u nas niewiele dzieje się w ogrodach. Lubią miejsca osłonięte od wiatru, wymagają ziemi żyznej, wapiennej i lekko wilgotnej. Dzięki podlewaniu w upalne, suche dni zawiążą pąki kwiatowe i zakwitną właśnie zimą. W zależności od odmiany ciemierniki potrafią pięknie rozrastać się w szerokie kępy. Jest to roślina trująca, a jej soki działają drażniąco na skórę, dlatego lepiej wykonywać przy niej wszelkie zabiegi w rękawicach. Sadząc ciemierniki należy delikatnie traktować jego system korzeniowy, który jest wrażliwy na uszkodzenia i rozrasta się głęboko. Jest to powód, dla którego warto dobrze i raz wybrać dla niego odpowiednie środowisko, aby uniknąć przesadzania. Sadzę ciemierniki na wysokość, do której rosły w doniczce w dwóch odmianach. Ciemiernik glandforski H G C Ice and Roses Red. Odmiana wyhodowana w Niemczech o bardzo dobrej zdrowotności. Nadaje się nawet na bardziej słoneczne stanowisko. Posiada kwiaty w kolorze czerwonego wina z pręcikami w żółtym kolorze. Osiąga wysokość do sześćdziesięciu centymetrów i stu średnicy. Kwiaty pojawiają się od stycznia do kwietnia. Polecana do uprawy pojemnikowej. Drugi ciemiernik glandforski to odmiana H G C Ice and Roses White. Odmiana bliźniacza do tej pierwszej, tyle że o kremowo-białych kwiatach, które w miarę przekwitania delikatnie zielenieją.
Po okresie kwitnienia warto oberwać przekwitnięte kwiaty. Teraz, za to kiedy pojawiają się nowe pąki, warto usunąć obumarłe, więdnące liście, aby miały miejsce rozwinąć się kwiaty. Kwiaty ciemierników mogą posłużyć również do bukietów. Warto dodać ciemierniki do swojego ogrodu i podziwiać w środku zimy ich piękne kwiaty. Dostępne są teraz w sprzedaży, więc dobrym rozwiązaniem jest posadzenie ich właśnie tymczasowo do donic, a potem do gruntu, a będą cieszyły nas wiele lat. Dajcie znać, czy macie ciemierniki w swoich ogrodach, jak idzie Wam ich uprawa. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia w kolejnym filmie.